Rozwiercony zamek. No co, Wojtku? Chodzimy pokazać krajobraz po wizycie panów z Centralnego Biura Śledczego Policji. <laughs> Pod naszą nieobecność. Słuchajcie.
Aha.
Ja wynajmuję. Ale szukali tu Wojciecha. To idziemy zobaczyć.
Czekaj, nie, zacznij od dziurki.
A.
Tak. Tak, o. Przy czym, żebyście nie mieli wątpliwości, drzwi zostały
Otwarte przez specjalistę, bo nie chcieli się zgodzić właściciele, żeby zniszczył, bo straż pożarna proponowała wywalenie szyby, okna i drzwi.
kulturalnie zostały właściciele domu, żeby wypierdalać drzwi. Tak. Wyjebanie z framugi, tak.
Tak jest.
No więc uwaga, uwaga, uwaga.
Komentarz odpowiedni.
Wejdź do środka!
Przeszukanie odbyło się wszędzie. W szufladach, w grzybach, w ciastkach, w czym się da. Nawet w lodówce, która jest otwarta. A teraz uwaga. Tak wygląda sprawdzanie, tak wygląda sprawdzanie, wypierdalanie wszystkiego do góry nogami, powyrywane szuflady, posrane, rozjebane wszystko do góry nogami. Nawet apteczki sprawdzili. Niechcący nacisnąłem. Trzymaj. Powyrywane, powyjmowane, powyrzucane. Idziemy dalej. Brawo! Brawo! Nie ma miecza śmiałego i nie ma naszego godła kamrackiego. Wszystko wyjebane do góry nogami. Porozrzucane, porozpierdalane. Pokaż, tu wszystko rozjebane jest. Dawaj jeszcze raz. Tak, wszystko po... Czaprak z konia. Kartony poprzewracane, porozpierdalane, powyciągane kable poplątane. Kartki powyjmowane.
Nie pierdol, proszę bardzo. Książki wołyńskie. Wszystko wyjebane na ziemię, pozrzucane. Świętej pamięci Agnieszki tylko nie ruszyli. Wszystko, pootwierane pudła, przejrzana każda rzecz. Saigon zrobiony, kurwa, wszystko wywalone na środek. Wszystko tu było poukładane. I uwaga, tu stała nasza zabaweczka. Uwaga. Wszystko wyjebane, porozrzucane, porozpierdalane, wrzucone na kupy. Lokatora nie sprawdzili. Przeszukali cię? Hej kamracik, powiedz, czy cię przeszukali? Hej kamracik, powiedz proszę, czy przeszukali cię? Może jednak przesłuchali, może słuchali.
Chodź, kamrat, chodź. Chodź, bo tutaj jest gorzej niż w stajni. Chodź, chodź, kręć go, kręć go, jak idzie. Tu, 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 tu.
To chyba ich głównodowodzący.
Chodź, kamrat, marchewkę masz, chodź. Chodź.
Daj mu powąchać, bo nie czuję.
Musimy go wy...
Idzie.
Chodź. Chodź.
A teraz uwaga. Wojciechu, prowadź, mistrzu. Wchodzimy do garderoby studyjnej. Wszystko wyjebane na łóżko, poprzewracane do góry nogami. Wszystko wyjebane. Wszystko. Porozpierdalane całe. Wszystko przegniecie, przerzucone, przeszukane. Buty, szuflady pootwierane, szafy.
Teraz proste pytanie, czy my narzekamy? Nie!
Ni chuja!
To jest nasze. To jest nasze doświadczenie. To jest to, na co zapracowaliśmy. Jeszcze nie wiedziałem, żeby komuś tak przeszkadzał stary mundur z czasów PRL-u, koszule wełniane.
Jakiego PRL-u?
No nie, masz tu jakiś z PRL-u jeden.
Nie, z PRL nie. Mundur kawaleryjski.
Kawaleryjski, no ale tamten okres, no.
Wracamy do studia.
Wszystko do góry nogami rozjebane. Każda rzecz osobno. Porozpinane wszystko, porozwalane.
Śladu po nośnikach nie ma.
Nie.
Czego szukał prokurator?
Czego szukał prokurator, dowiesz kiedyś się.
Kija!
Może znajdzie, może nie.
Kija!
Kogo, kto to wie?